Hej, kochani, witajcie na moim kanale. Ja mam na imię Aneta, mieszkam dwadzieścia pięć lat w Irlandii. E, dzisiaj rozkminka, słuchajcie, dzisiaj rozkminka na temat feminizmu, feminizmu em, toksycznego. E, jak ja to widzę, jak ja to jestem w stanie porównać mm, jednego kraju do drugiego, czyli Polski do Irlandii. Słuchajcie, coraz więcej filmików em, wchodzi mi na e, TikToka, e, na których widać kobiety, które mówią, ym, zwykle Amerykanki, y, bo oglądam y, po angielsku większość, które mówią o tym, że budzą się któregoś dnia, słuchajcie, mają wszystko, w sensie to, co świat daje, w sensie karierę, pieniądze, y, rzeczy materialne i tak dalej, i tak dalej. Budzą się któregoś dnia, mając trzydzieści parę lat, nie mając rodziny, i nagle, nagle czują pustkę. Nagle czują pustkę, nie chce im się żyć. Chodzą do różnego rodzaju specjalistów. No i nic z tego nie wynika i zastanawiają się, o co chodzi, że dlaczego nagle wszystko stało się takie bez, beznadziejne, tak? Bez, życie stało się takie bez celu. Wszystko, czego chciały do tej pory doświadczyć, doświadczyły. No i nagle nie wiadomo, co dalej. Wiecie co? I tak to mi przypomina mm, taką sytuację, znaczy te, te sytuacje, które widziałam tutaj. Słuchajcie, bardzo dużo Polaków przyjechało mm, na samym początku, szczególnie bardzo dużo przyjechało. Pamiętam, jak to były y, trzy autobusy Polonii stały na y, blisko głównej ulicy w Dublinie y, i tak codziennie. Także setki, później tysiące i później to po jakimś czasie to się skończyło. Ale słuchajcie, co chciałam powiedzieć właśnie to, że no wszyscy poszli do tej pracy, zachłysnęli się tymi pieniędzmi, jakie można było tutaj zarobić. Sama byłam w szoku, że na samym początku, że to są takie pieniądze w porównaniu z tym, co jest w Polsce. Um, no i widziałam, wiecie co widziałam? Zresztą ja też robiłam podobnie, może nie na taką skalę, ale podobnie. Zac- ludzie zaczęli, y, zaczęli um, kupować rzeczy na potęgę y, różnego rodzaju. W sensie, nie wiem, wtedy były aparaty fotograficzne, zegarki, no wszystko, co y, można było tutaj dostać za... Y, tutaj były chyba rzeczy nawet tańsze niż w Polsce. No i pojechać do Polski, się tym wszystkim pochwalić, tak? I później było takie zachłyś, zachłyśnięcie, że któregoś razu um, ten status to nie wystarczało. Nie wystarczało, żeby się popisać, tak? Ludzie, dlatego mi się wydaje, że ludzie mają jakieś takie limity na to, co chcą. Chcą bardzo wiele, trochę z tego dostaną i nagle wielkie zachłyśnięcie i koniec. I Uderzają głową w mur, bo tak naprawdę to nie jest celem naszego życia, tak? I wszyscy to doskonale o tym wiedzą. Widzimy celebrytów, którzy mają miliony, jak nie miliardy i kończą jak kończą. Często też na przykład na ulicach jako bezdomni i tak dalej. Także do czego, do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że ludzie, ludziom wydaje się, że to, co oferuje świat, to, co jest nagłaśniane przez media, to, co społeczeństwo jeden drugiemu mówi, że jest dobre, wcale takie nie jest. I każdy później w swoim życiu przekonuje się, że tak naprawdę najważniejsza w życiu jest rodzina, jest Bóg, jest ta bliskość, relacje. Na przykład jeżeli chodzi o rodzinę, słuchajcie, ostatnio takie to statystyki oglądałam, że za dwadzieścia trzydzieści lat co druga kobieta będzie samotna. Tutaj jest, że tak powiem, przerost matek samotnych, tak zwanych, tak? Tu jest motywacja do tego, żeby być taką matką, bo dostaje się dobre za to pieniądze. Nie mówię, że tak wszystkie robią i tak się dzieje, ale z tego powstaje patologia. Bo jeżeli ojca nie ma w rodzinie, to też statystycznie, nie, że mi się coś y, ubzdurało. Y, dzieci wychowują się gorzej, y, dzieci mają większe problemy. Nawet w U S A y, przeprowadzono badania, gdzie y, widać po statystykach, że dzieci kończą na przykład w y, więzieniach i tak dalej, i tak dalej. No to ym, natury nie da rady się oszukać. Dziecko potrzebuje wzorców ojca i matki. Um, I czasami nie jest łatwo, no bardzo często nie jest łatwo. Bardzo często są różnego rodzaju problemy w rodzinach i wiecie, co jest największym problemem? To, że nie ma pomocy z zewnątrz. Są jacyś tam psycholodzy, ale to każdy wie, że trzeba przejść się co najmniej do pięciu, żeby znaleźć osobę, która tak naprawdę wie, co robi, dobrze to robi i nie zależy tej osobie tylko i wyłącznie na pieniądzach, tylko na tym, żeby faktycznie pomóc. Także coraz więcej ludzi też um, zwraca się do mediów społecznościowych, szukając jakiejś tam pomocy. Tak samo ja oglądam różnego rodzaju filmiki na różnego rodzaju tematy. Ale z mojej strony, słuchajcie, ja w ogóle pochodzę z takiej rodziny, kiedy, gdzie ojciec był alkoholikiem, tak jak e, dużo, <laughs> pewnie co drugi w Polsce. I, i moja mama była bardzo silną osobą, starała się dźwignąć rolę matki i ojca, tak? Z tym, że to nie jest naturalne, to jest przeciw naturze i um, mi, obojętnie jak ona by się starała, ona nigdy nie zastąpi mi y, ojca, czy moi, moim, mojemu rodzeństwu, tak? I ja dopiero to, będąc w wieku, jakim teraz jestem, dopiero to widzę, widzę też na przykładzie swoich, swojej rodziny, tak? Swojej własnej.
Więc dopiero teraz widzę, jak ważna jest ta matka w domu. Słuchajcie, ja tam na początku miałam bardziej takie feministyczne, znaczy nie takie toksyczne, bo ja zawsze uważałam, że ojciec czy mężczyzna jest potrzebny i ma swoje role i tak dalej, ale dlatego, że byłam tak wychowana, wydawało mi się, że muszę być super silna i muszę zdobyć świat i muszę zrobić tą, tamtą, sramtą karierę. Ale powiem Wam po swoim przykładzie, że naprawdę zrobiłam bardzo dużo w, ży- w życiu i otworzyłam swoje biznesy i gdzieś tam byłam na, przy, przy rządowych organizacjach i tak dalej. I pracowałam tu, tam i, i miałam bardzo dużo pieniędzy w jakimś tam okresie czasu. Także wydaje mi się, że powiedzmy zaliczyłam wszystko, co tak z boku może się wydawać, że jest jakąś tam ambicją każdej kobiety. Ale wyobraźcie sobie, że zamykając mój ostatni biznes, stwierdziłam, że jednak, no będę tutaj skandal wywołam, jednak kobieta najlepiej czuje się w domu. Nie mówię tak na sto procent, żeby zamknąć się w czterech murach, siedzieć i niczego więcej ze sobą nie robić. Mimo że rola matki jest najlepszą rolą, rola nau- jesteśmy nauczyl- nauczycielkami, tak, naszych następnych pokoleń. Ogromna odpowiedzialność i, i piękne, piękne są te chwile z naszymi dziećmi, mimo że też jest dużo, um, dużo problemów z tym związanych. Ale to dlatego, że w społeczeństwie dzieje się coś dzieje, a my nie mamy, nie mamy autorytetów, nie mamy, jest tam kilku księży, powiedzmy, kilku e, psychologów, czy um, no, kilka, kilka instytucji, która pomaga, ale to jest za mało na, na to, co się dzieje w świecie, na, na, na liczby. Tak, jest, skala jest za duża, żeby wszystkim pomóc. Ale ze swojej perspektywy, tak jak mówię, jeżeli mogę, jeżeli mam platformę i mogę się podzielić, słuchajcie dziewczyny, nasza, to, to też statystyki mówię, tak samo znam taką statystykę, że najbardziej liberalny chyba tam to była Szwecja, kraju, kobiety miały do wyboru iść na jakieś tam studia inżynierskie versus studia, które mają coś wspólnego z człowiekiem, czyli jakieś tam przedszkolanka czy opiekunka, czy tak dalej. No i kobiety najczęściej wybierały właśnie tą pracę z ludźmi, bo, bo takie mamy, taka jest biologia, taka jest nasza natura. Nawet jest kolejny jakiś um, stu, research, um, jak to się mówi? No i kolejny przykład, że jeżeli dziecko urodzi się chłopiec, dziewczynka, tak? To chłopiec, chłopcu jak pokaże się samochód, to bardziej reaguje właśnie na ten samochód niż twarz ludzką, a dziewczynki właśnie na uśmiech i drugiego człowieka reagują bardziej. Także to wszystko jest udowodnione um, naukowo. No i słuchajcie, z mojego doświadczenia, mówię, wszędzie byłam, wszystko widziałam. Znaczy wszędzie, no na, na tyle, na ile mogłam.
I powiem Wam dzisiaj, że najlepsza moja praca jest wykonywana w domu i życzę to wszystkim. I to, co teraz feminizm robi, tak jak z siebie nawzajem okłamują dziewczyny, prowadzą do zagłady, bo naprawdę budzi się kobieta, kobieta w wieku trzydziestu paru lat, czterdziestu lat, nagle nie może mieć dzieci, nagle musi fortunę wydać, żeby takie dzieci sobie w cudzysłowie zrobić. Faceci, faceci nie chcą takich kobiet, powiedzmy dojrzałych, bardziej młode. To też jest natura, czysta, czysta, zwykła wiedza biologiczna. No i budzą się któregoś dnia i są przerażone, że życie uciekło im, bo ten okres produkcyjny, a szczególnie dla kobiety, szybko mija. To jest dwadzieścia do czterdziestu lat. Później to już po prostu jest innego rodzaju funkcja. Mamy innego rodzaju funkcję. No ale wracając, słuchajcie, najlepsze co ze swojego doświadczenia widzę, że najlepsze co człowiekowi, to co daje człowiekowi szczęście, to kobiecie, to jest bycie, bycie mamą, bycie żoną, bycie w domu. Nie musi to być dwadzieścia cztery na dobę, oczywiście nie musi, nawet nie powinno być dwadzieścia cztery na dobę. Fajnie by było gdzieś się ruszyć, pracować na pół etatu, pracować z domu, znaleźć jakiś sposób na siebie, czy jakieś rękodzieło, czy coś artystycznego, czy no cokolwiek, tylko żeby to nie było takiej rutyny i żebyśmy się, nie, żebyśmy się czuły też doceniane i, pa, i panowie powinni nas, nam to głośno codziennie mówić, że doceniają naszą pracę, to, to naprawdę to jest, to jest, to jest cudem, to naprawdę potrafi zmienić człowieka na, na lepsze. Także tak to z mojej strony wygląda. Słuchajcie, ten feminizm teraz nie, to, co się teraz dzieje, to, to właśnie to, że kobietom, kobiet, kobietom jakby wydaje się, że mm, będąc liderkami, y, y, takim złym, słowa, złym tego słowa znaczeniu, dokonamy, dokonamy więcej, aniżeli to, że wychowujemy swoje dzieci, jesteśmy liderkami w swoich domach. Także słuchajcie, naprawa świata, na, naprawa świata to jest, powinna zaczynać się od swojego ogródka, tak? Od tego, jak wygląda nasz pokój, jak, na, jak wygląda nasz dom, jak wygląda nasze, nasze życie naokoło nas. I dopiero wtedy powinniśmy iść, jeżeli mamy taką misję do spełnienia, iść i, i zbawiać świat, czy na, na, próbować naprawiać kogoś inny, życie kogoś innego, innej osoby. No, także to na dzisiaj, słuchajcie. Wszystkiego dobrego, piękną mamy niedzielę. Słyszałam, że u Was zimno. Pozdrawiam serdecznie, do następnej rozkminki i do zobaczenia. Z Panem Bogiem. Pa, pa.